Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, moi drodzy, wasza ulubiona gwiazda Seraphine na moim kanale była tylko raz, teraz nagram drugi odcinek. Drugi, bo tego po prostu odcinka brakowało. Słuchajcie, ten deck był znany, grany jakiś czas temu przede wszystkim. I słuchajcie, sprawdza się nie najgorzej, bo jest to kontrola z Wyspą Cienia właśnie pod Seraphine, czyli Zaun dodatkowo. I no jest tu tych zaklęć całkiem sporo, jest fajna zabawa. Słuchajcie, no i gierki, ale gierki, i ta jedna wjechała taka, słuchajcie, że klękajcie narody, będziecie zachwyceni. Nawet słuchajcie, jeżeli nie lubicie Seraphine, to polecam obejrzeć, bo wasza nienawiść jeszcze bardziej wzrośnie, o ile to możliwe, a po tej gierce raczej na pewno. Moi drodzy, słuchajcie, to jest trudny deck. Uważam, że karty, słuchajcie, pod Seraphine są trudne. One są losowe, nie wiadomo czego się spodziewać, ale to chyba sprawia, że są też ciekawe dla grającego i tragiczne dla tego, kto jest po drugiej stronie stołu. Moi drodzy, prezentacja talii. W ogóle nie powiedziałem wam o jednej ważnej sprawie. Oberża jest tu najważniejsza. Oberża zmniejsza koszt nowych kart o jeden punkcik i dodatkowo przywołuje oberżystę. A natomiast oberżysta przywołuje sobie karczoszkę do ręki, słuchajcie, losową za każdego zagranego oberżystę, tak? Bardzo fajna sprawa. Moi drodzy, jak my tu chcemy grać? Przede wszystkim gramy wokół Seraphine i Oberży. Mamy zaklęcie za 0, bo ono może być za 2 na przykład. Mamy jedyneczkę tylko jedną po to, żeby uruchomić Seraphine, Kres, bo jest bardzo dobry, Szeptokamienie, bo są ogólnie rewelacyjne, będziecie to widzieć w moich grach. Szeptokamienie tutaj akurat jedna wersja, bo one aż tak silne uważam tutaj nie są. Dwójka pod dobieranie kart obowiązkowa, finansista robi karty i będziecie <laughs> widzieć też, że on robi robotę po prostu. Bardzo fajna dwójka, pamiętajcie, że nie musicie jej używać tylko i wyłącznie na swoje karty. Możecie używać na przeciwników. Bardzo fajna sprawa. Mistyczny tylko jeden, swoją drogą, <laughs> o, ten mistyczny strzał w tej jednej gierce, no po prostu będziecie wiedzieć, o co chodzi, jak obejrzycie. Przerażająca uczta jest świetna, bo zaczerpniecie, macie blokera, uważam, że to jest rewelacyjna karta i mam wrażenie, że mało osób docenia jej potencjał, a naprawdę jest olbrzymi. Mimo że kosztuje tylko 2 punkty i w teorii nic nie robi. Seraphine przy rzuceniu na stół robi wam dodatkowe zaklęcie losowe za 2 punkciki oczywiście. Widzicie tutaj w opisie. Wysoka nuta, bardzo fajna kontrola, dobieranie kart super, kontrola znowu, karczeszka pod spalanie, bardzo fajne na niektóre matchupy, pudło, świetna kontrola, jeżeli nagle by taka nora się pojawiła, przewodnicząca wiecie, że jest OP, solówka tutaj zauważcie, że robi dodatkowe, znaczy robi, tak, dobieracie nowe karty, to mam na myśli, a one jeszcze są tańsze o 2 punkciki, czasem robi to fajną robotę, przeszywająca, bardzo fajna kontrola, no i zemsta musi być obowiązkowa, słuchajcie, no bo Aatroxy i te inne głupoty, no i skołyczący patefon.
Nie wiem, czemu to jest patefon. Robię wam dodatkowe 3 karty. Rewelacja, jeżeli chodzi o Seraphine, natychmiastowy prawie awans. Karta kontrolna też bardzo. Chcecie ją zagrać jak najszybciej, żeby Seraphine też dostał jak najszybciej awans, a poza tym nigdy nie wiadomo, co wam tam wypadnie fajnego. Oberża jest tutaj obowiązkowa, więc jej szukacie na start. A tak to gracie wokół Seraphine. Albo Viktorka, który się fajnie stakuje, ale słuchajcie, no trudny ma chłopak żywot, bo <laughs> przeciwnicy bardzo dobrze go kontrują zaklęciami. Moi drodzy, to tyle. Po prostu tutaj nie da się za dużo powiedzieć podczas prezentacji talii, dlatego że najwięcej można powiedzieć w samej grze. To wy reagujecie na zagranie przeciwników. No i słuchajcie, jestem zachwycony też. Mam nadzieję, że wy również, bo gierki będą prima sort. Moi drodzy, miłego oglądania. Dobra, co na pierwszy ogień? Zobaczymy, czy teraz będzie lepiej, bo... Oh shit. Oh shit. Co to za połączenie? To jeszcze z Bilgewater. Bardzo fajna szóstka. To mi nic nie robi. Zrobienie dwójki zawsze spoko. Seraphine i Viktor na razie tutaj wiecie, bez szału. Pudło? Nie wiem, czy będzie mieć 4 kart. Jedynka. No dobra. Jeszcze jedna oberża. Dużo pauz będziemy mieć. To jest dobra...
Gdy umiem, pomagam.
Przepraszam, to jest dobra odpowiedź na Kindred.
Gdy nie, siedzę cicho. Ruszać się, ruszać!
No on pauzuje, on musi mieć tam dużo zaklęć. W jego ile ma HP? No idealnie. Ojej, to jest granie pod nieumarłego. Holy shit. Bardzo nie lubię tej karty. Nie mamy żadnego uciszenia na tego pana.
Tam, gdzie idziemy.
Oni uciekają.
Zaczerpnięcie za 5? Nie nałoży staka, zabicie Kindred jest tu ważne, bo jego Kindred jest troszeczkę tutaj jego win condition, bo tutaj jest granie wokół tego nieumarłego właśnie. No to ciekawe.
Zapiąć pasy!
Mógłby nas zaatakować i wtedy moglibyśmy szóstkę zagrać, nie? O, nevermind. Ma jeszcze jedną Kindred? Aha. No powiem tak, ciekawy nam się gameplay trafił, nie? Naprawdę, ciekawy nam się gameplay trafił. Myślę, że tak.
Jeden stack, to nam na razie nie przeszkadza. Nie mam Frostbite'a. Jak zagram oberżę, to tutaj ta karta dostanie bułę. A niestety nie mogę zagrać czwórki, bo mi chyba punktów zabraknie, tak jest. No dobra, jolo. Najgorsze, że nie działa nam tutaj w żaden sposób kres. No ale mam w następnej rundzie pozbyć się...
Robię to dla miłości, dla niej, dla nas.
O kurczę. To jest zaklęcie powolne.
Nie w moim lokalu.
Ta i ta karta ginie akurat. Nice. O kurde. Holy shit. Ale mu to bangla.
Rozkazuję ci.
No ale słuchajcie, ja nie spodziewałem się, że dwa razy typ sobie wskrzesi Kindred. Holy shit. Jak to ugrać w ogóle? Nie mamy żadnego Frostbite'a? No nic. Czy to jest koniec gry w następnej rundzie?
Puls zanika.
Czas na kolejną ofiarę. Nadchodzi mrok.
To mi nie pomaga. Zerówki nie zagramy.
Moje serce.
Jak się pozbyć tej Kindred?
Wszyscy żywi poddadzą się lub zginą.
I to jest drugi bieg. Holy shit, holy, holy moly. Mam plan. Chyba że znowu sobie kartę zabiję. Bo zagranie tutaj czwórki, 0, to byłby jakiś plan. Zobaczymy, co dobiorę. Uuu, to jest natychmiastowo.
To jest natychmiastowe, więc mielibyśmy blokera.
Nie przejmuj się słowami! Liczy się, co czujesz!
Nie wiem, czy zdążę 0 zagrać, bo to jest powolne. Ale pewnie stack chcę nałożyć. Dobra, no spróbujmy. Czy ma 2 punkty obrażeń, żeby pozbyć się tej karty? 3 karty w ręce, nie rzucę żadnych zaklęć.
Muszę iść.
Mamy blokera na Kindred, w razie co. I mamy zaczerpnięcie w Mystika. Okej. O, jeszcze pajączek.
Rozerwać ich! Szkoda zachodu.
Swoją drogą jaka śmieszna karta.
W życiu!
Dobra, zaczynamy imprezę. Wystarczy teraz pokonać cały jego stół i to wszystko, widzowie. <laughs> Wystarczy mu zabić cały stół. Holy shit. Jak tutaj <laughs> pozbyć się tej cholernej Kindred, no. To jest droga. Zerówka ma tu już prawie awans. Dobra, grajmy.
Coś chyba czułem.
Będzie bloker na następną rundę. Okej.
Złapać! Wyczuwam szybko bijące serce.
Cienie nabierają kształtu.
Uuu, gramy w końcu zaklęcia, no, no, no.
Widzimy się niebawem.
Musimy skopiować zaklęcia Seraphine na pewno. Tak, żeby te karty zaczęły nam działać.
Zaun, faun, miał. Nie musi się rymować.
Aatroxie, usłyszałem twój zew.
Czekajcie, czy on zagrał dwa Aha, idealnie punktowo się wyrobił. Najpierw 0. Krestu nie zadziała w żaden sposób. Najpierw byłoby Kindred.
Ile ma Seraphine? 7 na 9. Potrzebujemy obrażeń, nie? Potrzebujemy obrażeń. Wydaje mi się, że to jest najważniejsze, żeby pozbyć się tej karty. Czyli tak, wyrzuciłem kres, kres do nas wraca. Dobrze. Zabijemy to, żeby tylko zagrać Seraphine na 2.
Światła, scena, bas. Dobra, czas na jazz!
Tylko jak się pozbyć tego postrachu, który tu jest jeszcze? Bo tracę. Musimy zabić tutaj Kindred. Okej, zabijamy ją z tego.
Zaraz wracam.
I zagrałem piątkę, żeby szukać odpowiedzi na tę kartę.
Trafił się silnik.
Chociaż dlaczego ja zabiłem tamto, gdy w danej rundzie atakuję po raz pierwszy? No i błagam, żebym tutaj znalazł coś, co mi pozwoli jeszcze wygrać grę. Błagam. No nic, inaczej tego nie ugram, nie? Najgorsze, że on dobiera dwie karty. Jedną na szczęście. Dobra, wow, obroniliśmy się, widzowie, co jest grane? Obroniłem się, holy shit! I mam blokerów na następną rundę. O Boże, ta karta robi nam robotę.
Widziałem oblicza śmierci.
<laughs> Boom! Holy shit! Well played! Well played. Może mieć Atrocity. Błagam, daj mi lurka. Błagam, no mam dwie karty aż.
Najwięcej obrażeń, widzowie. Najwięcej. Najwięcej obrażeń. Czyżby to był koniec gry w następnej rundzie? Bo tu mamy dwie karty, które nie mogą blokować. Czy to się uda? Bo bijemy za 2, tu jest 5, tu będzie 4, 9. Idealnie! Holy shit! Widzowie, czy my wrócimy do tej gry? Proszę państwa, czy była to najlepsza gra na moim kanale od dawna? Look at this, my friends. Zaklęcie. Fuck, Viktor.
Łap za buty do tańca, śpiewaj ze mną!
Dobrze, że Mystika nie zużyłem. Seraphine? O, pizzeria Italiano Margarita! Co za powrót do tej gry, Uszaak, ty królu złoty! Oh yeah.
A niech to!
Aha. Oh yeah. Aha. Oh yeah. Aha. Widzowie, taki powrocik zawsze mile widziany. Widzowie, ale to była długa gra. Zapraszam was na jeszcze jedną, bo prawdopodobnie też długą, na długą grę. No niestety taki deck, taka sprawa, widzowie. Jedziemy. Proszę państwa, Bard Kill. Znamy, znamy, znamy. Sam robiłem taki deck. Kto nie widział, zapraszam bardzo serdecznie. Oberża jest super. Karta do bloku. Zemsta jest super. Ta piątka wolałbym później. Jedynka na razie bez szału. Uuu, i siódemka jeszcze. Holy shit. I kres, który tu nie zadziała za bardzo. A, na Esmusika zadziała. Zabicie Esmusika jest bardzo fajne.
Żyjemy bez sprawiedliwości, ale nie porzucamy nadziei.
Zabicie Esmusika jest bardzo fajne, bo ten Esmusik może pojawić się teraz. Uuu. Esmus?
Sprawiedliwości prowadź mnie.
Nie. O. Zastanawiam się, czy zrujnowanie nie byłoby dobre w ten matchup, bo mamy już jedną zemstę. A wiecie, wezmę.
Jeśli to ludzie są problemem, służ.
A co tam? Najwyżej przez to przegram grę, bo tu zemsta druga byłaby jak najbardziej wskazana. Można tu zrobić open i spróbować zabić tę kartę.
Zapiąć pasy!
On raczej nie powinien blokować. Uuu, i mam dwa punkciki. Dobrze, dobrze.
Jaką wiadomość masz dostarczyć?
Mhm. Mógłbym...
Jak tutaj ugryźć temat, widzowie? No i jak? Siódemeczka grana, prawda? Zaraz. Uuu, pajączek, troszkę spóźniony. 8 kart. Wybierz jedno z dwóch zaklęć o koszcie 2 i służy w ręce jego koszt. A powtórz koszty 2 razy.
Jej świat się pali.
Tak?
Uwaga na palce!
Mam 8 kart, to będzie miejsce. Zagrajmy, zagrajmy. Walor ewidentnie. Nie opłaca mi się tego grać. Zatrzymanie chyba nie na ten matchup, nie? Nie mam jak uruchomić grabieży niestety. I Walor się może ewentualnie tu fajnie pozbyć karcioszki. Zrobiłem miejsce. Jakby zagrać z tym panem Walorem tutaj, co? Małpka nam się nie przyda. Kres na razie jest useless. I mamy blokerów. Mamy blokerów, mamy zaklęcie. Tu zaraz pojawi się oberża. Zobaczcie, że mamy blokerów. Zemsta jest grana, wolałbym oczywiście oberżę. On tutaj za bardzo nie ma czego grać, bo Kayle dopiero w następnej rundzie. Obronić mam się jak?
Zapomnieli, ale ty? Ty nie możesz!
Mógłby jeszcze jedną pauzę dać, nie pogniewałbym się. Chodziło o to, widzowie, żeby przygotować sobie stół. Teraz można stracić wszystkie jednostki i grać wokół oberży na przykład, nie? Jeżeli pojawi się Kayle, to Kayle z automatu dostaje zemstę. Jak zagra to wolniej, no to niestety musimy zagrać inaczej.
Moje ostrze rozświetli ciemność.
Okej, ale on zagrywa Kayle. Kayle musi od razu dostać bułę. Bo Kayle wzmacnia pozostałe karty. Dlaczego mi się przypuśćmy? A, już wiem. I w następnej rundzie niestety musimy zagrać oberżę. Musimy zagrać to wolniej. Możemy tu kartę. On powinien 4-5 tylko atakować, ale my mamy tutaj świetne karty z zaczerpnięciem. Ile staków ma Seraphine? 4 na 9, okej. Oczywiście nie mam na to odpowiedzi.
Najlepiej byłoby chyba zaatakować i zagrać oberżę, co? Chyba tak, chyba tak. Więcej obrażeń leci tak, tutaj nie tracimy kradzieży. Wydaje mi się to bardzo dobrym pomysłem, oberża będzie później. Na razie nie będę blokować jego obrażeń. 4 na 3. Można byłoby tu pajączka zagrać, ale wtedy zepsuje mi się oberża, więc bez sensu. Zwłaszcza, że mogę sobie przygotowanie zrobić pod zrujnowanie. Zobaczymy, zobaczymy.
Najmroczniejsza godzina ludzkości wymaga mojego powrotu.
Uuu, 2-2. 2-2. Kurczę, dobrze gra, bo mi przeszkadza z tym. A pudło jest za drogie. Zerówka, dobrze, będzie bloker. Myślę, że może mieć buffa jeszcze tutaj. A to jest bardzo daleko od awansu, by the way. Myślę, że chcę tu zagrać zaklęcie. No i to powiedzmy, że to zaklęcie jest dla nas niebezpieczne, bo to są dwie karty są nieuchwytne. Tutaj ten buff, no jest blisko zagrania wokół nawet piątki. Ale i tak spróbuję mu zabić tę kartę. Jak nie, to może nawet zrujnowanie w następnej rundzie. Zobaczymy, co on zagra. Myślę, że tu buffik. Myślę, że dlatego grał tutaj powoli. A no właśnie. Zaklęcie wybejtowane lepiej teraz niż później. Zobaczcie, że piątka mu jeszcze nie działa, a jeden hapek, dwa hapeki zostają.
Boskie zbawienie jest końcem ich agonii.
Mamy tu bardzo dobre zaczerpnięcie. Dwa dzwonki już wyleciały, nice. Jakby zagrał jakąś taką kej i można byłoby nawet zrujnowanie tu zagrać. Zagrał Barda bardzo mocnego, więc możemy zagrać tutaj zrujnowanie. Więc zrujnowanie MVP, my friends. Zrujnowanie MVP, my friends. Tej karty się nie spodziewał, bardzo dużo zainwestował w te karty. Zauważcie, że wszystkie dzwonki wypadały praktycznie w Barda. No chyba, że teraz mi jakąś wyjmie bombę w typu Bird za jeden punkt, który miałby, nie wiem, 10 punktów ataku, nie? No to wtedy byłoby nieprzyjemnie. Czy ja mu chcę spalić kartę, widzowie?
Ciało jest słabe, musimy się go pozbyć.
Zaraz zobaczymy. Dużo punktów to zainwestował.
Ale wydaje mi się, że potrzebujemy blokerów na następne rundy.
Rzecz.
El, to nie nasze.
Uuu, 3-3 spalony, nice! Very nice indeed. Czy mam na Barda odpowiedź? Tu mam tylko 3 punkty obrażeń. Będzie łatwiej zabić go w następnej rundzie, gdyby miał dostawać z dzwonków. Zagramy, tak? Nie powinien nic zarzucać. No to się dałem wybejtować.
Serio.
Okej. Myślałem, że nie będzie tu nic dogrywać. Żeby Bard dostał dzwonki stuprocentowe. Dwa niestety. Okej, pół na pół. Wymierzamy w Barda. To jest jedyna karta, która może blokować. I spalenie kart w ten matchup może być naprawdę dobre. 2, 3. Mamy tu cały czas możliwość zabicia tego pana. Spróbujmy najpierw zabić go tak. Teraz zabić go tak. Ta karta będzie tańsza, bo gramy cały czas oberżę. Pozbądźmy się Barda najpierw. Esmus będzie useless. Esmus na razie będzie bezużyteczny. To będzie drugi Bard. Tarcza magii, very nice. Spalimy mu pajączkiem. Karty mu się kończą. Viktor będzie mógł się w końcu stakować i będzie z awansem. Wow, ale trudny matchup nam się trafił. W sensie taki chyba nieprzyjemny, nie? Taki nieprzyjemny. Mimo że gramy taką kontrolę, to jest to nieprzyjemny matchup dla nas, uwierzylibyście? Uuu, jeszcze jedna kontrola. No, wypadałoby Seraphine znaleźć, zagrać czwórkę i zagrać pod nowe karty, nie? Ale zaraz zostanie dzwonki, wypadną mu te dzwonki. Najpierw zagramy tak, bo chcę dobrać najpierw inną kartę niż czwórki.
Upuściłeś coś.
Upuściłem wszystko!
Bardzo dobra czasowa. Ile dzwonków? 3 zmarnowane tutaj. Świetna palarka. Zobaczcie, że tutaj są dwa. Okej, jest byt. Spoczko. Najpierw poszukajmy na przykład Seraphine. Idealnie.
Było świetnie! A teraz dajmy z siebie jeszcze więcej!
Ładnie to wygląda.
To tłumy piszą piosenki, ja je tylko śpiewam.
To wycofanie na razie MVP to ono nie jest. No ale przeciwnik wiedział, że <laughs> już mam Seraphine na stole. Słuchajcie, kolejna bardzo długa gra, bo to ponad 10 minut.
No dalej, jest jeszcze czas na bis.
Tak się gra, słuchajcie, kontrolną Seraphine. Chciałem nagrać ten deck, dlatego że on się pojawiał jakiś czas temu. Ja ostatnio zagrałem na widza na streamie i słuchajcie, bawiłem się dobrze. Ten deck jest bardzo trudny. Uważam, że wersja Bandle City jest lepsza. Ta od Tediego, od gościa, który zajął drugie miejsce na mistrzostwach. Gierki uważam, że są całkiem przyjemne.
Naprawdę też dobre. Myślę, że fajne dla was także. Więc ja jestem zadowolony. Moi drodzy, dziękuję za obejrzenie tego materiału i widzimy się już za 2 dni. Do następnego. Jo.